Witam wszystkich. Z tej strony Bosman i pragnę Wam zaprezentować przedostatni już odcinek naszej serii Hitman, noszący tytuł Odliczanie. Tak więc zapraszam do oglądania. Mamy teraz wyeliminować Blake'a Dextera, jednego z tych przeciwników, którzy najbardziej zatruwali nam tyłek.
Zróbcie to.
Przecież to szaleństwo.
Jeśli Laila nie wróci za
Wysadzać własne
Czy to będzie łatwe, to akurat za chwilę się okaże.
5 minut,
Na razie korzystając z mgły,
Laila jest tam z facetem, który zabił jego syna. Coś takiego każdego doprowadziłoby na skraj. Szefie, ładunek od 12 uzbrojony.
jak widać, udaje mi się w miarę dobrze wyminąć wszystkich przeciwników. Chociaż tak naprawdę teraz do końca nie wiem, gdzie iść, ponieważ z jednej strony mgła mi tutaj pomaga, a z drugiej strony nie wiem, gdzie się udać, nie wiem. Tak, wyeliminuję tego kolesia. Może uda mi się wskoczyć? No nie. A, tu jeszcze widzę po prawej stronie czas mi ucieka. Tak więc to jest czasówka. O kurczę, tak więc muszę się pośpieszyć, bo troszeczkę no, tego też wyeliminuję. Dla świętego spokoju. Tak, przebiorę się w niego, tylko że w dalszym ciągu nie widzę konkretnego miejsca, w które mógłbym się w tej chwili udać.
Wyślijcie mi sanitariusza, mamy ofiarę.
Tak, jeszcze znaleźli ciało.
Mata, mamy trupa. Tak, na pewno. Proszę o pozwolenie na przeczesanie okolicy.
3 minuty do końca czegoś. To jest to pewnie tytułowe odliczanie.
Słyszeliście coś od innych? Odbiór.
Mam nadzieję, że tutaj nie dam ciała w tej chwili, bo No tak, no tu nic nie ma, to wszystko zasłonięte. Tu są schody. O matko! To jest teraz mój ulubiony sposób eliminowania przeciwników. Jak do tej pory preferowałem Garota, tak w tej chwili odkryta przeze mnie niedawno taka umiejętność strzelania w plecy sprawia mi największą przyjemność.
Jeden helikopter! Tylko ja tu umiem liczyć? Jeśli Dexter nie wytrzyma i włączy detonator...
Dobra, Dexter chce nawiać helikopterem, z tego co się teraz dowiedziałem.
Nie myśl o tym, okej?
Tak więc tutaj chodzi w tym odliczaniu
Po prostu wykonaj robotę, podaj mi.
o jego odlot. Zostały 2 minuty. Tak, tam już widziałem helikopter. Już pracują silniki. Tak, tam jest wszystko zaminowane.
Ładunki od 1 do 6 uzbrojone.
Tutaj piękny strzał w plecy. Uff, uwielbiam ten moment. Ale sobie te miny spokojnie wyminiemy. Miny sobie wyminiemy, o. Tak, ostrożnie. Minuta 30. No nie wesoło. Tak, aktywuję sobie jeszcze punkt kontrolny. O kurczę. Tu jestem wręcz zasypany tymi minami. Może spróbuję tak sobie przebiegnąć. Tak szybko. Ciekawe, co się stanie. O właśnie. O dobra. No to już wiemy, co się stało. Tak więc już wiem, że na miny mam nie wchodzić. Tam już widzę swój główny cel. To ja po prostu usunę te miny. No innego sposobu nie widzę. Zrobię sobie po prostu przejście. O, właśnie w ten sposób. No została mi niecała minuta. No nie chciałbym tej misji powtarzać, bo jest kurczę dosyć prosta.
Przejdę? Nie, jeszcze jedną. Dobra. Ostatnie pole minowe. 30 sekund do końca. Przejdę? Przejdę, dobra.
Czekać na mój rozkaz!
Dexter, ty zbóju, gdzie ty jesteś? 21 sekund. Gdzie on mi się teraz schował? Nie widzę kolesia. Tam jest, dobra. Pięknie, jeden strzał w głowę. I koniec.